Co za spotkanie, co za mapa. Wiedzieliśmy, myśleliśmy, mówiliśmy, że FaZe kontra G2 to będzie nie lada pojedynek, ale to, co widzieliśmy na Nuke'u, te zmiany tempa, te zmiany tendencji, zmiany wyników i drużyny, która jest troszkę bliżej zwycięstwa, to musiało nam wszystkim się podobać. Witamy podczas analizy po pierwszej mapie spotkania FaZe kontra G2. To spotkanie, o ile tylko damy radę, omówimy w tym momencie z naszymi ekspertami. Panowie, czy u was też taki hura optymizm, czy u was też takie emocje, bo no mam wrażenie, że pewnie niektórzy myślą o tym meczu jako, może kto wie, przedwczesnym finale, na pewno meczu, który powtarza finał z zeszłego roku i te emocje i atmosfera dopisuje nam po raz kolejny.
No, ja jestem zadowolony, że mamy okazję obserwować po Outsiders taką dawkę emocji, tempa i wszystkiego, czego w sensie można się spodziewać. To jest wreszcie mecz, który widać, oddaje rangę IEM Katowice.
To zdecydowanie. Było widać, jak G2 chociażby rozgrywało tę mapę z granatami. Przede wszystkim zajmowanie cały czas outside'u, bardzo strategicznej pozycji, jeżeli chodzi o Nuke'a, która otwierała naprawdę sporą ilość możliwości wejść na bombsite'y. No cóż, naprawdę spotkanie na najwyższym poziomie.
I tak jak zapowiadali komentatorzy, mówił o tym bardzo wiele Johnsification, my też trochę się na tym skupiliśmy. JKS być może będzie tym zawodnikiem, który wprowadzi G2 na ten wyższy poziom, że może to jest ten piąty element, którego im od dawna brakowało. Myślę jednak, że poza JKS-em wielkie wrażenie wywarł na nas Hunter i jego dyspozycja w pierwszej połowie, szczególnie, bo tam zakręcił się blisko dwudziestki.
I z drugiej strony brak Niko, bo z reguły było tak, że Niko musiał być kluczowym elementem, a widać, że w tej chwili G2 jest w stanie funkcjonować bez tej wyśmienitej formy Niko. Jego miejsce przejmuje Hunter i JKS i rzeczywiście ten duet funkcjonował wyśmienicie. Natomiast mam wrażenie, że w tym spotkaniu nie powinniśmy aż tak bardzo wchodzić w szczegóły, bo to jest spotkanie, które nie powtórzy się nigdy pod względem podejścia taktycznego, pod względem pomysłów. Tutaj jest, mam wrażenie, mnóstwo improwizacji. Tutaj nie ma żadnego standardu, którego będą trzymały się te dwie drużyny, bo kiedy tak jeszcze rozmawialiśmy o zeszłorocznym finale, tam dostrzegaliśmy kilka takich pomysłów, które FaZe miało, aby rywala zatrzymać, aby znaleźć jakąś przewagę. A tutaj to jest tak dynamiczne, tak piękne, ale przede wszystkim ta skuteczność indywidualna zawodników wchodzących na bombsite, ale przede wszystkim sposób, w jaki wykorzystują błędy przeciwnika i jedni, i drudzy. Tutaj naprawdę nie ma momentu zawahania. Wiedzą, kiedy wychylić, ile czasu zajmuje snajperowi przeładowanie broni i kiedy można sobie pozwolić na ten krok dalej, a kiedy nie. To są tak małe szczegóły, ale w tak dynamicznej grze i to zarazem potwierdza klasę nie tylko z jednego i drugiego zespołu, ale każdego z zawodników po kolei.
No w Counter-Strike'u potrzeba trochę Improwizacji, nie oszukujmy się, tutaj fenomenalnie to wyglądało, chociażby ta runda na wyniku 13-13, kiedy to Ropz wchodził na okno i zgarnął te no, dwie eliminacje bardzo ważne w tej rundzie chociażby, no to było coś niesamowitego, ale no Counter-Strike w czystej postaci.
Taki. To jest Counter-Strike przez wielkie C, przez wielkie S na pewno ta mapa.
I można by też patrzeć, bo mnie najbardziej zachwyca w tym wszystkim to, że mając do dyspozycji czwarty dzień zmagań, piąty dzień zmagań w Katowicach, pierwszy raz mamy do czynienia z CS-em tak synchronizowanym, jeżeli chodzi o dorzucone granaty.
Piąty.
Jasne, przy takiej liczbie rund, przy 30 zdarzy się, że coś nie wyjdzie, natomiast kiedy te ataki były realizowane, czy ze strony G2, czy ze strony FaZe, wyczekiwanie na wybuch flesza, to wszystko było dograne perfekcyjnie. To jest coś, czego naprawdę wiele dotychczas nie mieliśmy okazji obserwować i to pokazuje ten olbrzymi przeskok pomiędzy drużynami z fazy play-in, a drużynami, które prawdopodobnie będą grały w finale.
Absolutnie i zaraz do tego będę zmierzał, natomiast powiedziałeś o tym, że nie ma tutaj sensu rozpatrywać poszczególnych zagrań. Zgadzam się z tym i nie zgadzam zarazem, bo oczywiście w tym meczu działo się tak wiele, że tych poszczególnych założeń taktycznych my nawet nie jesteśmy w stanie przy takiej objętości na czynniki pierwsze rozłożyć. Ale z drugiej strony aż chce się wchodzić głęboko w to spotkanie, aż chce się zaglądać, kto jak sobie radził, kto miał jaki impact, czyje decyzje wywierały kolejne reakcje i akcje podejmowane na mapie. Bardzo podobało mi się to w pierwszej połowie, przy naprawdę świetnej grze ekipy G2, bo przecież wynik po stronie atakującej osiągnęli rewelacyjny, myślę, jak na takie spotkanie, na takiego rywala. To, jak oni wywierali presję na przeciwniku. Można było pomyśleć, można było odczuć, że już po kilku chwilach za sprawą granatów, o których mówisz, za sprawą Huntera, który miał 90% skuteczności w eliminacjach otwierających, uwaga i fokus ekipy FaZe od pierwszych sekund musiał być na najwyższym poziomie.
No, też podobało mi się to, jak chociażby FaZe, to czy była to sytuacja, która działała w dwie strony. W momencie, kiedy FaZe atakowało któryś z bombsite'ów, kiedy przyspieszało, kiedy zwiększało tempo zawodnicy drużyny FaZe właśnie, to G2 się gubiło w sytuacjach. Mieli problemy, nie byli w stanie momentami odpowiednio zareagować. Tak samo G2 w momencie, kiedy grali agresywniej, FaZe też miało kłopoty, jeżeli chodzi o zatrzymanie tego natarcia. Z kolei na przykład jeżeli przeciwnicy G2 rozgrywali te rundy nieco wolniej, wtedy G2 mogło znaleźć dla siebie miejsce, mogli się odpowiednio wypozycjonować, no i w rezultacie zdobywać eliminację.
I wydaje mi się, że tutaj widzieliśmy wyraźnie, że jest bardzo gruba kreska, która oddziela drużyny takie jak G2, takie jak FaZe, od tych, które widzieliśmy chociażby w fazie play-in, które z tamtą fazą i z tym turniejem przez tę fazę się pożegnały, że takie myślenie poza schematem czasami musi być wdrożone, gdzie to ja jako zawodnik muszę pomyśleć, gdzie mogę dołożyć jeszcze te 10% do 100%, jakie potrafię grać, jakie potrafi grać moja drużyna, żeby ten wynik jeszcze zmienić w trakcie trudnej rundy.
Czy obserwując to, co działo się tutaj, ja dostrzegam taką prostą zależność Poprzednie dni i poprzednie spotkania to takie czysto taktyczne podejście. Jedna osoba domyka, rzuci granat, my wtedy podejdziemy sobie tutaj. Natomiast w tej grze nie dostrzeżemy tych małych szczegółów. Te szczegóły są częścią większego planu, ale przede wszystkim planu, który jest wciąż niewiadomy. Tutaj jest tyle zmian decyzji, patrząc na poszczególne akcje, które się dzieją. I to jest właśnie najlepsze w tym dynamicznym Counter-Strike'u prezentowanym przez te dwie formacje. Oni są w stanie w ułamku sekundy zmienić podejście, korzystając z małej informacji, najmniejszej informacji, jaką są w stanie wyciągnąć. Tutaj nie korzystają z założeń przed startem rundy, tylko tak naprawdę budują cały ten atak, czy też defensywę, bazując na mikroinformacjach, które są dostępne.
I uczył się tej gry na bieżąco. To, co dzieje się w trakcie rundy, to, co dzieje się w trakcie połowy, szybkie przetwarzanie informacji i wprowadzanie odpowiednich protokołów w życie.
Tak, dokładnie.
Niemniej, mimo że G2 wygrywa tę mapę, oni też nie ustrzegli się błędów. Nie ukrywajmy, bo to, co czasami potrafił robić ropz, Twist w rundzie pistoletowej, czy chociażby to, że jedną taką rundę FaZe na bombsite A wygrało, rundę ekonomiczną, rundę z pistoletami. Czy jest jakiś czynnik, który mógłby gwarantować zwycięstwo FaZe, a czegoś według was zabrakło w grze na mapie numer 1?
Patrząc, tylko jedna runda przychodzi mi do głowy na samym finiszu. Standardowy atak na bombsite A, bo tym FaZe się tutaj bardzo często szczyci i rzeczywiście dokładność i jakby wysokość skuteczności jest bardzo wysoka. Zabrakło jednego granatu dymnego dorzuconego na dobudówkę i wtedy udało się odpowiedzieć. To była sytuacja, która sprawiła, że FaZe osłabło ekonomicznie. I to był fakt wykorzystany przez G2. Gdyby ta runda, nie pamiętam, była 26 bodajże, 25, w ten deseń, sam koniec. Gdyby ta runda potoczyła się inaczej, gdyby ten jeden granat dymny wylądował 2 sekundy wcześniej niż wylądował, nie było dwóch eliminacji zdobytych ze strony dobudówki, co sprawiłoby, że FaZe podłożyłoby bombę, rundę prawdopodobnie by wygrało, a G2 wtedy miałby pieniędzy. I to jest właśnie to spotkanie, gdzie jeden mały błąd może zaważyć.
Może przekreślić losy całej mapy.
Dokładnie. Tak, bo to jest to spotkanie, gdzie wszystko mogło wyglądać inaczej. To są tak bliskie rundy, nie ma dominacji żadnej ze stron. I to, że oni zagrali teraz i obserwowaliśmy 16-14, gdyby zagrali tą samą mapę jeszcze raz, to pewnie obserwowalibyśmy 16-14 dla FaZe.
Bardzo możliwe i z tym się w pełni zgadzam. Sfelder mówi, że zabrakło uwagi skierowanej w stronę dobudówki, jeżeli chodzi o FaZe, a ja mogę powiedzieć, że nie zabraknie IEM-ówki u nas na polskiej transmisji, bo już w czwartek 9 lutego o godzinie 20 spotykamy się podczas transmisji na żywo. Pogadamy, podyskutujemy, będziemy chcieli nawiązać z wami kontakt, więc zapraszamy do tego, by być aktywnym uczestnikiem tego formatu. 9 dzień lutego, godzina 20 IEM-ówka, a za chwilę mapa numer 2. Już widzimy, że zawodnicy praktycznie przygotowani. No to panowie, na bazie tego, co widzieliśmy na pierwszej arenie, czego się spodziewacie i czy ranga tego spotkania Potrzebuje tego, by teraz to FaZe odpowiedziało, by odbiło piłeczkę. Czy wierzycie, że tak się stanie?
No, wydaje mi się, że FaZe jest w stanie odpowiedzieć, patrząc na to, jak wyglądało poprzednie spotkanie, o którym już wspominaliśmy wcześniej, FaZe kontra G2, gdzie FaZe no, przejechało się po prostu po G2 na mapie The Ancient, to było bodajże do 4 punktów, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, dokładnie.
Więc jak najbardziej jest duża szansa na to, że FaZe zgarnie tutaj punkty dla siebie, jeżeli G2 nie wytrenowało sobie tej mapy odpowiednio dobrze.
I ja po cichu liczę, że tak się stanie. To jest niedziela, kończymy weekend, więc zakończmy go w pięknym stylu, chociaż oczywiście to nie jest ostatni mecz na dzisiaj.
Przytupem.
Oj, zdecydowanie, jeszcze niedługo chociażby para meczowa z ekipą Liquid, tam przecież spotkanie z Navi, no tym niedługo będziemy się emocjonować, ale na pewno G2 w tym momencie jest na niesamowicie wysokim poziomie, jeżeli chodzi właśnie o tę sportową rywalizację, o ten sportowy poziom. Mapa numer 2 już niedługo, no i proszę, to co już jest po stronie G2 obecne, czyli takie małe rzeczy, o czym miałem okazję porozmawiać z jedną z osób, która na bieżąco obserwuje tę rywalizację, obserwuje te zmagania, że G2 pod kątem takiej powagi sytuacji jest drużyną chyba najbardziej opanowaną, najbardziej skrupulatną. Oni, jeżeli już jakieś spotkanie może kończyć się za około godzinę, setupują się, przygotowują się. Też niesamowite, że można zobaczyć praktycznie najlepsza w tym momencie drużyna na świecie, a oni dbają o takie małe rzeczy.
De facto, jeżeli się nie mylę, to rozmawiałeś z osobą, która miała okazję i pracować dla drużyny FaZe, i pracować dla drużyny G2, a więc zna dokładnie wszystkie szczegóły tego.
O, zdecydowanie tak i pytanie, z kim w tym momencie bardziej taka osoba mogłaby sympatyzować. No myślę, że chociażby z sympatii dla Karrigana chcielibyśmy, żeby w tym turnieju też FaZe sobie poradziło, bo sam mówiłeś, że jest w grze ten wielki szlem, że gdyby FaZe udało się wygrać turniej w Katowicach, to dla ciebie pod kątem takiej ikoniczności, symboliki bardzo ważne byłoby to, piękne byłoby to, że oni zaczęliby tę drogę po wielkiego szlema i zakończyli właśnie tutaj w Katowicach rok później. Możemy już przechodzić na mapę numer 2, możemy już przechodzić do naszych komentatorów. Ta piękna saga, piękna historia trwa. FaZe Clan kontra G2. Pora na mapę numer 2.